Witam na kolejnej mojej zasiadce. Kolejna woda w tym roku. Mamy początek kwietnia, chyba szósty czy siódmy dzisiaj. Eee, szukam wód w mojej okolicy, na których będę mógł łowić. To jest woda, którą gdzieś tam znalazłem na Google Maps i przyjechałem tu. No, jak przyjechałem, to może troszkę poniżej moich oczekiwań. Nie jest to duża woda. Aczkolwiek dużym plusem jest to, że jestem tu sam, nikt tu nie łowi praktycznie, więc tak naprawdę co w tym wszystkim jest najlepsze, to to, że nie wiem, co tu pływa, nie wiem, jak duże są tu ryby, wiem, że są tu karpie i tak naprawdę to mi wystarcza, a resztę sprawdzimy. Jak zawsze o tej porze roku mieszanka rzepik, konopia, trochę kuku, trochę pokruszonych kul. Trochę amino C L S-a A K czterdzieści siedem akurat, czyli ananas, kukurydza. O, i tak to się będzie prezentować.
Pierwszy zestaw, który będę kładł właśnie tam, gdzie są drobne ziarna, wygląda tak. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Dwa orzeszki. I tak będziemy próbować. Jeżeli nie będzie się nic działo, zmienimy może na pop-upa. Jednego orzecha zmienimy z pop-upem. Troszkę to dźwignąć. Pewnie zamulony troszkę to jest, bo to jakiś stary staw mały. Także lecimy z pierwszym zestawem. Który... Drugi zestaw, jakiego będę używał, to jest e, przypon, który już pokazywałem na wcześniejszych filmach, który bardzo dobrze mi się sprawdza, szczególnie właśnie do dumbbellsów. Tutaj akurat poleci dumbbells e, z korkiem Commander. Nowość na ten sezon, która już dała mi kilka ryb, więc nie zmieniamy zwycięskiej drużyny, jak to mówią. No i lecimy z drugim zestawem. Tak on się prezentuje. Zestawy kładłem blisko trzcin, tak widzieliście ujęcie z rzutu. Jedna wędka była tutaj w tej wnęce, tam takie jakieś drzewo małe zatopione widziałem, a drugi położyłem tutaj po lewej stronie od tego takiego małego cypla z tych traw. Starałem się kłaść zestawy jak najbliżej tych, tych trzcin i jak widać przyniosło to pożądane efekty.
Mamy ranek. Jestem po nocce. Już wieczorem wczoraj miałem dwie ryby, więc miałem nadzieję, że nocka da kolejne. I tak też się stało. Ogólnie udało mi się złowić pięć ryb, także jak na nową wodę to myślę, że bardzo pozytywny wypad. Tak samo w sumie jeździło na orzechy, jak i na kulki. Ogólnie znalazłem miejsce, gdzie, gdzie ta ryba widać przebywa, gdzie się kręci. I co kilka godzin miałem systematycznie branie. Może nie były to jakieś wielkie ryby, ale do tego się już przyzwyczaiłem, że na tych takich małych stawach, które tutaj wynajduję i na których tutaj łowię, nie ma tych może jakichś wielkich ryb. Aczkolwiek każdy z Was wie, kto łowi na wodach z małą presją wędkarzy, że te ryby jednak inaczej walczą i taka ryba dwanaście trzynaście kilo, czasem nawet mniejsza, potrafi naprawdę dobrze pozamiatać, będąc nieraz pierwszy raz na haku. E, więc jak najbardziej wyjazd na plus. E, więc tak jak mówiłem, miejscówka, która była zasypana ziarnami, gdzie łowiłem na orzechy, to zmieniłem na orzecha z pop-upem, żeby sprawdzić, i tak samo przyniósł, przyniosło mi to branie. E, tak samo pojedyncza kulka zbalansowana Commander, potem założyłem Kinga, także w sumie wyciągnąłem pięć ryb i, i każdą na co innego, można powiedzieć. Jeszcze tu pewnie wrócę, bo jest tu jeszcze dwa stawy obok, na których też bym pewnie chciał zobaczyć, co pływa. I na tym, którym byłem, na pewno nie złowiłem wszystkiego, więc jak będzie tylko jeszcze okazja i możliwość, to się tu pojawię. Dziś już zawijam na bazę. Także dzięki tym, którzy trwali do końca i oglądali cały film. A ja się zbieram, pakuję manele i do następnego. Trzymajcie się.